Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy anioł przemówił do niewiast, one pośpiesznie oddaliły się od grobu z bojaźnią i wielką radością i pobiegły oznajmić to jego uczniom. A oto Jezus stanął przed nimi, mówiąc: Witajcie! One podeszły do Niego, objęły Go za nogi i oddały Mu pokłon. A Jezus rzekł do nich: Nie bójcie się. Idźcie i oznajmijcie moim braciom, niech udadzą się do Galilei, tam mnie zobaczą. Gdy one były w drodze, niektórzy ze straży przyszli do miasta i powiadomili arcykapłanów o wszystkim, co zaszło. Ci zebrali się ze starszymi, a po naradzie dali żołnierzom sporo pieniędzy i rzekli: Rozpowiadajcie tak. Jego uczniowie przyszli w nocy i wykradli go, gdy spaliśmy. A gdyby to doszło do uszu namiestnika, my z nim pomówimy i wybawimy was z kłopotu. Ci więc wzięli pieniądze i uczynili, jak ich pouczono. Tak rozniosła się ta pogłoska między Żydami i trwa aż do dnia dzisiejszego. Kobiety chcące spotkać się z umęczonym ciałem Pana spotkały wpierw anioła, a potem tego, do którego się udały. Sytuacja jednak wygląda zupełnie inaczej niż w zamyśle kobiet, ponieważ zamiast ciała Chrystusa leżącego w grobie, widzą Jego ciało, które żyje, widzą zmartwychwstałego Zbawiciela. Co więcej, słyszą Jego głos, oddają Mu pokłon, a potem wykonują Jego polecenie. Spotkanie kobiet z Jezusem może stać się dla nas pragnieniem naszego spotkania z Nim, zmartwychwstałym Chrystusem. Do tego spotkania zaprasza nas sam Bóg, mówiąc: nie bójcie się. W jakim celu Jezus wypowiada takie właśnie słowa? Kobiety w całej tej sytuacji poczuły się na pewno lekko przejęte, wystraszone. W końcu to nie była codzienna sytuacja. A na to wszystko składały się jeszcze wydarzenia sprzed paru dni, wywołujące lęk i smutek. W całej tej sytuacji Jezus staje z pokrzepiającymi słowami: nie bójcie się. Było to zaproszenie do odważnego spotkania z Nim, do przylgnięcia do Niego. Jest to także wezwanie do nas słyszących dzisiaj te słowa. Nie bójmy się spotkać z Chrystusem. Może nam się wydawać, że przecież świętujemy. Może i byliśmy w kościele na mszy świętej. Czy to jednak był czas naszego prawdziwego spotkania z Panem?
Nie bójmy się stanąć w prawdzie i miłości. Nie lękajmy się oblicza Chrystusa na modlitwie, Eucharystii. On staje dziś przed nami, jak stanął przed kobietami w dzisiejszej Ewangelii. Jego widok przypominał zapewne tego, którego widzimy na obrazie Jezusa Miłosiernego. Choć przebitymi dłońmi i stopami, to jednak tego, który wyciąga do nas ręce, który wzywa nas, abyśmy się nie bali, ale zaufali Mu. Z takim Jezusem się dziś spotkajmy. Otwórzmy się na Jego otwarte ramiona, na Jego spojrzenie pełne miłości i bądźmy prawdziwymi świadkami Jego zmartwychwstania.